Szukamy trochę wiatru, ale niestety go nie ma, żeby się schłodzić, bo to słońce, które nas dzisiaj praży, napełnia nas fascynującą energią i dzisiaj tej energii na pewno nie zabraknie, bo odcinek będzie równie kolorowy właśnie jak ten wiatraczek. Koniecznie musicie go obejrzeć. Niech smutny kolor tych pustaków was nie zwiedzie, bo za tymi drzwiami zaczyna się prawdziwa, radosna magia folkloru. Cześć Sabina.
Cześć, dzień dobry.
Jesteśmy w waszej pracowni mody regionalnej, ale niech ta nazwa nas nie zwiedzie, bo to pierwsze pomieszczenie to jest wasza przepiękna galeria.
Tak, dokładnie. Znajdujemy się w galerii, gdzie utworzyłam ekspozycję z różnymi rekonstrukcjami strojów.
I to są stroje u was szyte i czym one się charakteryzują, te, które możemy tutaj zobaczyć?
Wszystkie stroje są wykonane przez nas. Są to stroje z różnych okresów mody góralskiej.
Gdyby ktoś chciał zobaczyć, jak te stroje wyglądały w poprzedniej epoce, to mamy też przepiękną galerię zdjęć, którą można tutaj podziwiać.
To są y, stare zdjęcia ludzi zamieszkujących nasz region i z tych zdjęć właśnie czerpiemy inspirację do tworzenia tego, co robimy na co dzień.
I macie tutaj również przepełnione gabloty różnego rodzaju osiągnięciami, dyplomy, nagrody. To świadczy o tym, że historia tej pracowni jest dość długa.
Dokładnie. Jest to rodzinna pracownia założona przez moją mamę prawie trzydzieści lat temu, dlatego no, nazbierało się troszkę tych osiągnięć.
Można tutaj do Was przyjść, oprócz tego, że można kupić strój, czy samemu go w jakimś stopniu zaprojektować, to można również przyjść na warsztaty.
W tym pomieszczeniu prowadzimy warsztaty, prelekcje dla osób zainteresowanych historią stroju, historią ubioru. Tutaj można się więcej dowiedzieć.
Wiedziałem, czego mogę się spodziewać po dzisiejszych podróżach, dlatego specjalnie nie ubrałem skarpetek, a ich jest tutaj naprawdę pod dostatkiem. Sabina, mamy skarpetki kolorowe. Mogę je ubrać?
Tak? Nie, to damskie skarpetki. Musisz znaleźć sobie rozmiar z białych.
Okej, to szukamy, słuchajcie, białych skarpetek. Powiedz mi, te skarpetki nadają się do chodzenia w upały, czy tylko i wyłącznie na zimniejsze dni?
Tak, to są skarpety ze sto procent owczej wełny, z górskiej owcy. Mogą być trochę gryzące, ale świetnie nadają się w szczególności na górskie wędrówki.
Dobrze to wygląda. Proszę bardzo, tampeczek, skarpeteczka.
Bardzo mi się podoba.
Sabina, idziemy tam, gdzie powstają te piękne skarpety i nie tylko.
Dokładnie, do serca naszej pracowni. Zapraszam.
To nie jest zeszyt do grania w kółko i krzyżyk w momencie przerwy, tylko zeszyt, w którym zapisujesz tutaj wymiary tych, którzy zamawiają u Ciebie różne rzeczy, bo nie tylko stroje dla zespołów, ale również na Tobie widzę bardzo elegancką koszulę, w której można wyjść na co dzień.
Zajmujemy się nie tylko rekonstrukcją strojów takich, jak oglądaliśmy przed chwilą w naszej galerii, ale także projektujemy indywidualne ciuchy o charakterze folkowym dla osób, które chcą podkreślić swoją tożsamość, ale niekoniecznie ubierać się w pełen tradycyjny strój.
Tutaj są po mojej lewej stronie materiały, z których korzystasz. Co to są za materiały?
To są materiały góralskie, folkowe, odpowiadające wzornictwem naszemu regionowi, które sprowadzam z różnych stron świata tak naprawdę, bo są tu i materiały ze Słowacji, i materiały z Rumunii, nawet materiały ze Stanów Zjednoczonych.
E, one czymś się różnią od siebie?
Tak, różnią się oczywiście składem, są materiały sto procent bawełniane, są materiały sto procent wełniane, no ale są też i ich tańsze odpowiedniki po to, żeby dopasować strój, dopasować budżet do możliwości każdego klienta.
Ile powstaje taka koszula, na przykład, którą masz na sobie?
To jest akurat koszula, która, którą jesteśmy w stanie dosyć szybko wykonać, ponieważ jest ona z haftem komputerowym. Myślę, że około tygodnia potrzebujemy na wykonanie takiej koszuli.
Okej, to ja spróbuję najpierw narysować koszulę dla siebie, a potem przejdziemy do pracy.
Oczywiście, proszę bardzo.
Tak, myślę, że dziecko w podstawówce lepiej by to zrobiło, ale śpiewać każdy może, rysować nie każdy. Tutaj zastanówcie się, dlaczego ja takich strojów nie robię.
W naszej pracowni nie tylko y, używamy nowoczesnych technologii, ale także kultywujemy stare techniki związane z tradycyjnym góralskim rzemiosłem. Jesteśmy jedyną pracownią, y, w której jeszcze wykonujemy białe hafty na takiej oto maszynie.
Właśnie patrzę, Singer, znana firma.
Tak jest.
Który to jest rok?
trzydziesty trzeci, tysiąc dziewięćset trzydziesty trzeci.
trzydziesty trzeci. Już coś tutaj yy, dotknąłem i zaczęło mi haftować.
Dokładnie widzę, że zadziałałeś, to może spróbujesz.
Okej.
Ok. Tutaj musisz sobie złapać. I teraz kręcąc tym kółeczkiem w swoją stronę, maszyna będzie szyła.
Próbujemy.
No nie jest to takie łatwe. Opanowanie takiej, y, takiej techniki chwilę zajmuje, ale dobrze ci idzie.
Komplementy są tutaj zbyteczne, bo idzie mi fatalnie, ale próbujemy, nie poddajemy się. Nie wiem, co haftuję, słuchajcie, ta maszyna zaczęła szaleć.
Ale maszyna sama w sobie jest bardzo ładna, mówisz trzydziesty trzeci rok. Yy, jaka jest siła tej starej technologii w przeciwieństwie do tej nowej? Bardziej dokładna jest ta maszyna?
Czy bardziej dokładna? Widać różnicę po prostu w hafcie. No i na tej maszynie jestem w stanie wyhaftować wszystko tak naprawdę, co klient sobie zażyczy, co wspólnie zaprojektujemy. W maszynie komputerowej mamy ograniczone możliwości, ponieważ możemy wyhaftować tylko wzór, który jest wcześniej zaprogramowany i wgrany do tej maszyny.
Tego typu maszynki bardziej przypominają mi jako eksponat muzealny niż coś, z czego się korzysta. Yy, chyba jesteś jednym z niewielu miejsc, gdzie faktycznie wyszywa się na tego typu zingerkach.
Dokładnie. Jedynym miejscem, tak jak, tak jak już mówiłam, i jestem też w tej chwili jedyną osobą w regionie, która jeszcze zajmuje się i kultywuje tego typu haft.
Wypadła nam nitka, więc idziemy zobaczyć, jak mają się komputerowe hafciarki. Jesteśmy przy komputerowej hafciarce, która pozwala Ci rozładować natłok pracy, który masz. Nasza maszyna tutaj ciężko pracuje, wyszywa kolejny wzór, ale powiedz mi, skąd te wzory się biorą, Ty je projektujesz i czym się inspirujesz przy ich tworzeniu?
Wzory projektuję sama, natomiast najczęściej robię to ręcznie, rysując to po prostu na kartce. Później skanuję taki wzór, wysyłam go do projektanta, któremu zlecam zaprojektowanie pliku odpowiedniego dla tego komputera, żeby wykonywać go potem na maszynie hafciarskiej. Inspiracją jest dla mnie tradycyjne wzornictwo górali żywieckich, z którego naprawdę można czerpać nieskończoną ilość różnych kombinacji.
Mhm. A starasz się też czasami wrzucać jakieś elementy, nie wiem, z Zakopanego czy z jakichś innych części, yy, o których można powiedzieć, że są góralszczyzną?
Nie, nigdy. Nigdy. Staram się, żeby to było związane tylko i wyłącznie z naszym regionem, ponieważ też nie zajmuję się tutaj tworzeniem strojów dla innych regionów, tylko i wyłącznie dla górali żywieckich.
Maszyna niech sobie haftuje, a my zobaczmy kolejne piękne elementy, które znajdują się w waszej pracowni.
Chodźmy.
Tam mieliśmy zingerkę, a tutaj dwa piękne eksponaty. Łucznik, przepiękny klasyk, yy, ale moją uwagę przykuła ta walizeczka, czyli rozumiem, że nawet na wakacje można sobie wziąć i zamiast byczyć się na plaży, to trochę popracować.
Chyba wolałabym jechać na wczasy z maszyną niż z laptopem.
Wielkie dzięki, Sabina, za historię, którą mogłem tutaj poznać, no i za skarpetki, które będą towarzyszyły mi w dzisiejszej podróży, a my pędzimy dalej.
Jedziemy z otwartą szybą, bo podróże to przygody, również takie, że wysiadła nam klimatyzacja w samochodzie. A zatrzymaliśmy się w tym miejscu, ponieważ na górze mamy drogę ekspresową, a za mną prowadzi droga, którą dojedziemy prosto do Sabiny. Kawałek dalej znajduje się jeden duży browar, czyli Pinta. Jest to o tyle ciekawe, że sąsiaduje on z innym dużym browarem, czyli z browarem żywieckim. Więc chyba jest to jedyne miejsce w Polsce, gdzie obok siebie mamy dwa tak duże browary. A przede mną Dolina Zimnika, czyli perła Beskidów, do której teraz zmierzamy. Znajdujemy się w Dolinie Zimnika, czyli w Perle Beskidów. Przede mną asfaltowa ścieżka, która idealnie nadaje się na to, żeby przejechać nią wózkiem z dzieckiem albo na rolkach, ponieważ jest zamknięta dla ruchu. Na jej końcu znajduje się źródełko, podobno z magiczną wodą, a za mną ścieżka edukacyjna poprowadzona takim ładnym zagajnikiem wzdłuż potoka Leśnianka, przy którym bardzo często turyści zatrzymują się, żeby zaczerpnąć tego wszystkiego, co widzicie koło mnie, czyli tą piękną naturę i schłodzić się w tym potoku. Chodźcie za mną. Jak mówił lokalny wieszcz, chłodna woda z góralskiego potoka zdrowia doda. Wychodząc z pierwszego parkingu w Dolinie Zimnika, w lewo mogłem pójść na Malinowską Skałę, albo na Skrzyczne, albo na wiele innych szczytów, które prowadzą tamtymi szlakami, a w prawo mogę pójść pieszą ścieżką, która bogata jest między innymi w takie widoki jak tutaj za mną, i tą ścieżką spokojnym tempem dojdę między innymi do największego pump tracku w naszym regionie, a na pewno największego na Żywiecczyźnie. Około półgodzinny spacer tą jakże przyjemną ścieżką mamy za sobą. Dochodzimy do miejsca, w którym w prawo mamy pump track, o którym wspominałem, oraz zielony mural w formie wycinanki, na który warto zwrócić uwagę, a w lewo dochodzimy do centrum Lipowej, gdzie raz znajdziemy bardzo dobrą kwaśnicę, dwa znajdziemy tam pierwszy i chyba największy mural na szlaku beskidzkich murali. My tym razem skręcamy w lewo.
Przydrapałem tutaj w moich skarpetkach, na pewno je widzicie w tym odcinku i podziwiacie. Za mną mural. Zwykle murale kojarzą mi się z aglomeracją miejską i jestem ich wielkim fanem, ale tutaj mamy pierwszy na szlaku beskidzkich murali i jeden z największych na tym szlaku. Godny podziwu artysta, czyli Maciej Kramer-Szymonowicz, który to dzieło stworzył, uwiecznił na nim Józefa Maślankę, czyli folklorystę, czyli osobę, która robiła fantastyczne instrumenty i postać przede wszystkim prawdziwego charakternego górala, który trzyma żółtą śliwkę, żniwkę charakterystyczną dla miejsca, w którym tutaj jesteśmy, czyli dla gminy Lipowa. W te wakacje nie tylko Pedro Pedro jest hitem, hitem są również osy, które na każdym kroku próbują nam przeszkodzić w jedzeniu posiłków. A przede mną jest kwaśnica, nie mylić z kapuśniakiem, co jest bardzo ważne. I nie byłoby w tym nic szczególnego, bo tutaj na Żywiecczyźnie w niejednej karczmie można ją zjeść, ale kwaśnicę tutaj podaje się nawet we włoskiej pizzerii. W przerwach na planie dzisiejszego odcinka propagujemy czytelnictwo, a w zasadzie książki, w których znajdziecie masę lokalnych, bardzo ciekawych historii. Te książki znajdziecie z łatwością w różnego rodzaju bibliotekach, które znajdują się na terenie naszego powiatu, a potem, kiedy przeczytacie taką książkę, to najlepiej wrzucić ją do tego typu wrzutni. Wrzutnia otwarta dwadzieścia cztery godziny na dobę, ale ja zachęcam Was do tego, aby dwadzieścia cztery godziny na dobę śledzić kanał Żywieckiego Raju, subskrybować i zachęcam Was do oglądania kolejnych odcinków Podróży po Żywiecczyźnie. Na dzisiaj to koniec, do zobaczenia w kolejnym.